Sycylia to słoneczna wyspa w południowych Włoszech, nad którą dominuje wulkan Etna. Palermo jest popularnym kierunkiem turystycznym przyciągającym zwiedzających starymi zabytkami i niezwykłą nadmorską atmosferą. Oczywiście Palermo też ma swoje tajemnice, nie zawsze muszą one być związane z niesławną sycylijską mafią. Każdy miłośnik zagadek z pewnością powinien wybrać się chociaż do willi Mondello, która położona jest zaledwie kilka kroków od piaszczystej plaży, około 10 km od centrum. Dom ten służył niegdyś za dom publiczny dla żołnierzy niemieckich i doznano w nim zbyt wiele cierpienia. Podobno pod koniec wojny doszło tam do masakry, podczas której zginęło wielu mężczyzn i kilka kobiet. Dziś miejsce to jest uważane za przeklęte i nawiedzone. Nieliczni poszukiwacze przygód, którzy odważyli się spędzić noc w willi, twierdzą, że słyszeli odgłosy, kroki, kobiece jęki i szlochy oraz muzykę z fortepianu i odgłosy przesuwania ciężkich przedmiotów. Niektórzy przeżyli przerażające spotkania, po których podobno wpadli w rodzaj transu. Niektórzy przypisują te zjawiska duchom więźniów torturowanych przez Niemców, inni mówią o demonach. Nawiedzona willa to dopiero początek. Każdy, kto szuka tajemnic i zjawisk nadprzyrodzonych, prędzej czy później skieruje się także do zamku Carini, znajdującego się w wiosce, będącej w zasadzie przedmieściem Palermo. To właśnie tam baronowa Laura Lanza została zamordowana przez ojca w 1563 roku, po tym jak przyłapano ją z kochankiem. Mówi się, że jej duch nigdy nie opuścił fortu i regularnie pojawia się na zamku, a wiele osób twierdzi, że każdego dnia w rocznicę morderstwa 4 grudnia w określonym miejscu na ścianie jej pokoju pojawiają się krwawe odciski dłoni, a jej śpiew słychać w korytarzach. Niektórzy twierdzą, że widzieli ją ubraną w średniowieczne szaty. Teatro Massimo to największa opera w Europie i to on zamyka trio nawiedzonych miejsc w Sycylii. Ma się w niej zjawiać duch wściekłej zakonnicy, której grób został zbezczeszczony i zdewastowany przez budowę obiektu. Mówi się, że wielu widziało jej cień błąkający się za kulisami i po piwnicach i zgodnie z tradycją rzuca ona prawdziwe klątwy. To właśnie z powodu klątw budowa teatru trwała 23 lata i przez kolejne 23 lata pozostawał on zamknięty w stanie opuszczenia. Mówi się też, że w teatrze jest stopień zwany krokiem zakonnicy, na którym potykają się ci, którzy nie wierzą w legendę. Czy to tylko przez sąd, czy też Palermo rzeczywiście jest dosłownie przesiąknięte zjawiskami nadprzyrodzonymi?
Lista tajemniczych miejsc na Teneryfie jest naprawdę długa. Możemy zacząć na przykład od słynnej willi Lercaro. Jest to niezwykły pałac z XVI wieku, położony w miejscowości La Laguna na północy wyspy. Większość zwiedzających wie jedynie, że mieści się w nim Muzeum Historii Teneryfy. Niewielu słyszało o zjawiskach nadprzyrodzonych, do jakich dochodzi w budynku. Według lokalnych legend willę nawiedza duch Cataliny Lercaro, córki założyciela willi, która miała odebrać sobie życie, wskakując do studni po tym, jak jej ojciec zmusił ją do poślubienia kogoś, kogo nie chciała. Po tym, jak Kościół odmówił jej chrześcijańskiego pochówku na poświęconej ziemi, rodzina musiała ukryć jej szczątki w domu i wyprowadzić się. Kroki Cataliny wciąż słychać na korytarzach i od czasu do czasu można zobaczyć przesuwające się meble, a nawet mgłę materializującą się w postaci młodej kobiety. Oczywiście nie poprzestaniemy na jednej willi. Wioska Vilaflor położona jest w górach Teneryfy, gdzie niegdyś mieszkali Guanczowie. Dziś jest to z pozoru spokojne miasteczko, jednak według okultystów w niektórych miejscach dochodzi do wielu zjawisk paranormalnych, głównie do nagłych spadków temperatury lub dziwnych halucynacji dźwiękowych i świetlnych. Podobno powoduje je duch hiszpańskiego kapitana. Czy macie już mojego autorskiego e-booka z najstraszniejszymi historiami, jakie wydarzyły się naprawdę? Jeśli nie, to koniecznie musicie go mieć. Jest teraz w niższej cenie. Już kilka osób go pobrało. Chcesz zanurzyć się w mrocznej atmosferze strachu i lęku? Zapraszam do pobrania. Link w opisie pod filmem. Który kiedyś zakochał się w tutejszej dziewczynie. Ona jednak uciekła, a mężczyzna z żalu popełnił samobójstwo. Trzecim zagadkowym miejscem, które można odwiedzić, jest prawie niezamieszkany wąwóz Barranco de Badajoz, niedaleko miasta Guimar. W wąwozie ponoć ukrywają się Tibicena, upiorne czarne psy o czerwonych oczach i długiej sierści. Ponadto na początku XX wieku trzech robotników miało tu widzieć dziwne świecące postacie. Kilku świadków również opowiadało o świetlistych istotach. Odwiedzający zgłaszają, że temperatura w wąwozie potrafi gwałtownie spadać bez wyraźnej przyczyny. Wąwóz jest też miejscem, gdzie niektórzy słyszeli dziwne dźwięki i widzieli niewyjaśnione światła, zwłaszcza po zmroku. Czy działa tu jakaś dziwna, nieznana energia? Dubrownik, miasto, w którym kręcono amerykański serial Gra o Tron, odnotował gwałtowny wzrost zainteresowania turystów.
Ale podczas gdy większość ludzi podąża śladami ulubionego serialu, niektórzy szukają także lokalizacji mniej znanych, cieszących się reputacją miejsc nawiedzonych. Lokalni przewodnicy z pewnością polecają cmentarz Bonimowo, gdzie w niektóre noce pojawiają się tajemnicze światła, czy park Gradac, gdzie wrażliwe osoby wyczuwają bardzo negatywną energię. Podobno wpłynęły na to ogromna liczba publicznych egzekucji, które przeprowadzono tutaj w przeszłości. Jednak prawdopodobnie najbardziej znanym i budzącym największy strach miejscem w Dubrowniku jest rzekomo przeklęta wyspa Lokrum, którą widać z miasta. Wzmianki o niej pochodzą z XI wieku, kiedy w Lokrum znajdowało się opactwo i klasztor benedyktynów. Mnisi wykorzystywali sprzyjający klimat wyspy do uprawy egzotycznych owoców. To dało początek jej nazwie. Lokrum pochodzi od łacińskiego słowa acrumen, co oznacza kwaśny owoc. Jednak pod koniec XVIII wieku Francuzi wypędzili mnichów z wyspy, co miało sprowadzić na miejsce klątwę, która nęka wyspę do dziś. Umarli przez nią król Bawarii Ludwik II i król Aleksander I. Niektórzy łączą też z klątwą zniknięcie kilku osób, czy tragicznym wypadkiem grupy turystów, której autobus rozbił się wkrótce po opuszczeniu wyspy w latach 80. XX wieku. W Hiszpanii również nie brakuje nawiedzonych miejsc. Część z nich można spotkać także w popularnej wśród turystów Barcelonie i chociaż odwiedzający podziwiają głównie słynną architekturę, życie nocne czy piękną plażę w mniej znanych zakątkach, kryją się również prawdziwe nawiedzone miejsca. Przykładem jest opuszczony zamek Torre Salvana, położony kilka kilometrów na południowy zachód od miasta. Ta zarośnięta budowla zyskała wśród miejscowych przydomek del Infierno, czyli piekielny zamek. Twierdza z X wieku przyciąga dusze zmarłych, które następnie pozostają w jej murach. Łowcy duchów, którzy odwiedzili zamek, opowiadają o kilku bytach, które manifestują swoją obecność przerażającymi dźwiękami, zjawiskami świetlnymi lub gwałtownymi spadkami temperatury. W tym starym operowym budynku można poczuć tajemniczą energię przeszłości. Według opowieści teren, na którym został zbudowany gmach, wcześniej pełnił funkcję miejsca do egzekucji i ciąży na nim klątwa. Historia zdaje się potwierdzać te pogłoski. Teatr Liceu został zbudowany w tym miejscu w 1847 roku, a zaledwie 14 lat później spłonął. W 1893 roku budynek ucierpiał także w wyniku ataku bombowego, a w 1994 spłonął po raz drugi. Na skutek tych wszystkich wydarzeń życie straciły w tym miejscu dziesiątki osób.
Słynny most Sarasin, łączący kontynent z południową częścią wyspy Phuket, powoli spowija ciemność. Przyjeżdża ostatni autobus i przez chwilę na moście panuje tylko cisza, dopóki nie zakłócą jej kroki dwóch młodych ludzi. Oboje są bladzi w świetle księżyca, ale w ich oczach widać determinację. Jeszcze raz na siebie patrzą, mówią kilka słów i zawiązują ręce maseczką. Potem razem wspinają się na krawędź i skaczą. Ta tragiczna historia dwojga kochanków, w którym rodzice zabronili spotykać się, odegrała się 22 lutego 1973 roku i na zawsze zmieniła postrzeganie tego mostu. Przestał być tylko pięknym miejscem, ale także stał się sceną smutnego wydarzenia, które miało pozostawić po sobie nie tylko mroczną energię, ale także rzekome zjawiska paranormalne, do których podobno dochodzi na moście do dziś. Chociaż wiele osób twierdzi, że odnosiło dziwne wrażenie obecności czegoś niematerialnego, niektórzy mówili wprost, że widzieli dwa białe zające z czerwonymi oczami na krawędzi mostu podczas pełni księżyca. Czy są to dusze kochanków, które raz po raz przeżywają swoje ostatnie chwile? Grecja również ma wiele do zaoferowania podróżnikom, którzy lubią urozmaicić swoje wakacje czymś bardziej tajemniczym. Popularna wyspa Korfu, druga co do wielkości na Morzu Jońskim, kryje w sobie kilka tajemnic, które naprawdę zapierają dech w piersiach. Na przykład wioska duchów Old Perita jest uważana przez mieszkańców za jedną z największych tajemnic wyspy. Niezwykłym miejscem, prawie nieznanym turystom, jest mała wioska opuszczona w latach 60. XX wieku. Na pierwszy rzut oka jest to malownicze i ciche miejsce, w którym zatrzymał się czas. Niektórzy jednak twierdzą, że panuje tam bardzo dziwna energia i że często mają wrażenie, że ktoś ich obserwuje, a niektóre opuszczone domy budzą prawdziwą grozę. Zaledwie kilometr od starego portu stolicy wyspy znajduje się mała, zalesiona wysepka Vidos. To niepozorne miejsce jest coraz chętniej odwiedzane przez turystów, ale nie przez miejscowych. O tej wyspie opowiada się wiele przykrych historii. W przeszłości pełniła funkcję więzienia, swego rodzaju Alcatraz na Korfu, w którym żyli i umierali skazani za poważne przestępstwa. Znajdujące się tam pozostałości więzienia uważane są za najbardziej nawiedzone miejsca na całym Korfu. Podobno w nocy słychać tam przerażające krzyki, skrzypienie drzwi i zawodzenia. Wyspa ma dla Serbów szczególne znaczenie. Wiele tysięcy z nich zginęło na niej w trakcie odwrotu podczas I wojny światowej. Ich ofiarę upamiętnia pomnik i muzeum, jednak wiele osób uważa, że to nie wystarczy i że na wyspie wciąż błąkają się niespokojne duchy zmarłych.